Bajki dla dzieci. Florka i Melek, chomik Tobik. W czwartkowe popołudnie Florka i Melek wracali z przedszkola, kiedy mama podała im kolorowe zaproszenie. Ktoś zaprosił was na urodziny, powiedziała z uśmiechem. Na kartce był narysowany tort z czterema świeczkami i mały, uśmiechnięty chomik w czapeczce imprezowej. To od Kacperka, zawołała Florka. On ma urodziny i zaprasza nas do siebie do domu. A to jego chomik? Zapytał Melek, wskazując na obrazek. Mama kiwnęła głową. Tak, to Tobiasz. Ale Kacperek mówi na niego Tobik. W sobotę dzieci ubrały się odświętnie i z prezentem w ręku pomaszerowały do domu Kacperka. Przed drzwiami wisiały balony, a w środku słychać było śmiech i muzykę. Witajcie! Krzyknął Kacperek, kiedy ich zobaczył. Miał na sobie kolorową koszulkę z autami i błyszczącą czapkę urodzinową. Florka wręczyła mu paczuszkę przewiązaną wstążką. Wszystkiego najlepszego. 100 lat! Dodał Melek. W salonie stał stół pełen smakołyków, galaretki, owoce, chrupki, a pośrodku wielki tort w kształcie chomika. Ale słodki ten Tobik, powiedziała Florka z zachwytem. Kacperek roześmiał się. To jeszcze nic. Chcecie poznać prawdziwego Tobika? Dzieci przeszły ostrożnie do pokoju Kacperka. Na biurku stała duża klatka z tunelem, kołowrotkiem i maleńkim domkiem z kartonu. W środku siedział puszysty chomik o brązowo-białym futerku. Cześć, Tobiku, powiedział cicho Melek, zbliżając się do klatki. Chomik wyjrzał z domku i zaczął wąchać powietrze. On cię lubi, powiedział Kacperek z dumą. Tobik jest bardzo towarzyski i uwielbia pestki słonecznika. Dzieci patrzyły, jak Tobik kręci się w kołowrotku, wspina się na półeczkę i chowa jedzenie do policzków. A wiesz, że chomiki potrafią schować tyle jedzenia, że wyglądają, jakby miały poduszeczki w pyszczku? Naprawdę? Zapytała Florka. On wygląda, jakby miał baloniki po bokach. Kacperek uśmiechnął się szeroko. Tobik to mistrz w gromadzeniu zapasów. Czasem w nocy słyszę, jak kopie tunel z trocin i wszystko tam chowa. Po chwili dzieci wróciły do salonu, gdzie zaczęły się urodzinowe zabawy. Było przeciąganie liny, wyścigi z balonami, a nawet taniec na gazecie. Florka i Melek bawili się świetnie z Kacperkiem i jego koleżankami, Nelą i Zosią. Może kto wie więcej o Tobiku?
Zaproponował ktoś. Dobrze, zawołał Kacperek. To ja zaczynam. Ile lat ma Tobik? 2, odpowiedział Melek. Tak, potwierdził Kacperek. A teraz Florka, co lubi najbardziej? Pestki, krzyknęła Florka. I jeszcze jabłka, dodała Zosia. Dobrze, Tobik byłby z was dumny. Na zakończenie imprezy dzieci zdmuchnęły świeczki na torcie razem z Kacperkiem. Potem każdy dostał kawałek i małą torebkę z naklejkami chomika. Kiedy nadszedł czas powrotu, Florka spojrzała na Tobika jeszcze raz. Fajnie mieć takiego zwierzaka. Może kiedyś też będziemy mieli chomika? Zapytał Melek. Mama uśmiechnęła się tajemniczo. Może, kto wie? Po drodze Florka powiedziała cicho do brata. Najbardziej podobało mi się to, jak Kacperek dzielił się opowieściami o Tobiku. Widać, że bardzo go kocha. I że wie o nim wszystko. To trochę jak z nami i Lulą albo naszym misiem, powiedział Melek. Dokładnie, przytaknęła Florka. Każdy ma coś, co kocha i chce się tym dzielić. Morał. Czasem największym prezentem jest możliwość dzielenia się tym, co się kocha najbardziej, jak Kacperek dzielił się radością z bycia opiekunem Tobika. Obserwuj, polub, udostępnij. Do usłyszenia.